Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
MMA bądź na bieżąco, Bartosz Urbański, ze mną Mateusz Murański. Po walce swojego taty w Extra Fighcie. Powiedz mi, jaki ty masz tutaj komentarz na temat tej walki, tego, co się wydarzyło? Widziałem, że jakieś dymy też były poza klatką. Krótki komentarz.
Tak. Wiesz co, komentarz taki, że Artur Gwóźdź, czyli menadżer Tańculi, powiedział do mnie przed walką, że coś tam, co się patrzy, że mnie zrucha. No, sztywny gita używa do dorosłego dzieciaka, do dziecka takich słów. On ma ile? Ty, ile ma twój syn lat? 7, 8? I to takie słowa, naprawdę? Żenua.
No to grubo, wasz konflikt już trwa jakiś czas.
Żenua, Arturze Gwóźdź. Żenua.
A powiedz na temat samej walki. Twój tata przetrwał dłużej niż jedna runda. Gdzieś tam w komentarzu były takie, że ludzie spodziewali się, że to będzie egzekucja. No ale pokazał pazur. Natomiast no, finalnie dyskwalifikacja. Zgadzasz się z nią czy nie?
Wiesz co, i zgadzam, i nie zgadzam, no bo gdzieś tam złapał parę razy tej siatki, ale no już powinni dać chłopakom dokończyć walkę, wiesz. Została ostatnia runda tak naprawdę, więc no, mógł to Piotrek puścić dalej, no. No, a mogłoby się zakończyć różnie wtedy.
Arkadiusz Tańcula w wywiadach przed tą walką i na samej konferencji stwierdził, że to jest koniec, że on zamyka tą walką etap uniwersum Murańskich. Ty jesteś tak jakby byłeś podpisany na tą walkę przed tym, jak twój ojciec skoczył w zastępstwo. Zgadzasz się z tym, że to jest koniec, czy będziesz walczył tego, żeby ta walka miała miejsce?
On se może smarkać, że to ja nie będę walczył o to, czy ta walka będzie miała miejsce, bo ta walka będzie miała miejsce na następnej gali. Po prostu tata wskoczył za moje zastępstwo. Gdyby Tańcula doznał kontuzji, ja bym jego kontuzję uszanował. Nie szczekałbym i nie smarkałbym w kategorii, że sfingowałem papiery i tak dalej w szpitalu państwowym <laughs> w Gdyni, no, co jest w ogóle szczytem żenady. Tylko bym po prostu poczekał na niego na następną galę, a wyszły takie okoliczności, a nie inne, więc my widzimy się w marcu. Nie?
Czyli ty zakładasz, że Arek wyjdzie do tej walki?
No nie ma wyjścia, jest podpisany. No. Więc jeżeli tych dwóch ułomków, ten Gwóźdź i ten Tańcula, dobrze tam spojrzą w umowę, to zobaczą, że <laughs> jestem podpisany na walkę z jego podopiecznym.
Widzę, stary, że emocje to targają, ale mam wrażenie, że bardziej wkurzył cię menadżer niż sama podstawarka.
Tak, oczywiście, że tak. Oczywiście, to bezapelacyjnie. Gość, który ma siedmioletniego czy ośmioletniego syna, mówi takie słowa do mnie. To jest no, szczyt hańby. Hańba, hańba, Gwoździu. <laughs>
Ale doszło do jakiegoś spięcia rękoczynów, czy jednak to tylko poszło na słowa?
Nie, coś tam powiedział, że mi wyjebie zaraz, że mnie uderzy. No ogólnie <laughs> sam się sparodiował. I gamoń. <laughs>
Dobra, ale pogadajmy na temat samej walki, no bo była to historyczna chwila. Twój tata naprawdę wymyślił... Ups, coś zgasło, ale to chyba mam nadzieję... Filip jest, nagrywa się czy nie? Dobra, kontynuujemy. Chodzi o samą formułę, którą wymyślił, rzymska klatka. Nabrało to dodatkowego smaku. Walka była bardzo brutalna, pojawiła się krew na twarzy. Jaki ty masz komentarz do postawy Arka i twojego taty przede wszystkim? Widzę, że...
Nie, do Arka to tam nic nie. Czekam tam, patrzę, czy ten gwóźdź tutaj jest. Arek, gdzie masz swojego menadżera? Weź go tutaj zawołaj. Do komentarzy, do wywiadu, bo dawaj go.
Ale kurwa, teraz ci ładnie, Martin.
Dawaj go do wywiadu. Dziękuję. Dawaj swojego mądrala do wywiadu. Dawaj, dawaj, dawaj tego gwoździa, smródka. <laughs> Będziesz widział. I co?
Prysła kurwa jak bańka mydlana śmietniku jebany.
Co ty się to? Idiotko ty, ty idiotko ty. Widzimy się w marcu, pedale ty.
Kurwa, zobaczysz.
A weź ty znikaj, ty szczochu, ty mały ty. Znikaj mi stąd. Znikaj, szczurze. No nie macie już. O Jezus. O, no co? Ej. Już won, ty.
Dymy, dymy.
<laughs> Nie, no dobra. Dobra, kończę ten wywiad.
Stary, poczekaj. Jaki jest etap tego wszystkiego, bo widzę, że to chyba nie ma końca. To jest telenowela bez końca. Jeszcze dołącz się do tego Szeliga.
No, on nie wyjedzie, on z tego miasta nie wyjedzie dzisiaj. Jego menadżer cały też nie. Arturo Gwóźdź.
Dobra, słuchaj, nie zatrzymuję cię.
Dziękuję.
Powodzenia.